Witajcie kochani, witajcie. To jest tak, że różne doświadczenia, zdarzenia, które objawiają się przed moimi oczami, tymi fizycznymi, niefizycznymi, powodują takie, a nie inne refleksje. Tak sobie myślę, że każdy z nas, ja osobiście, mamy taką radość w tym, by uczyć się żyć od nowa. To jest, można powiedzieć, niesamowite, kiedy w świadomości odkrywamy pewne rzeczy, jak bardzo automatycznie nasze życie wygląda, jak bardzo powielamy sposób myślenia, sposób reakcji, sposób różnych zachowań w kontekście jakichś tam zdarzeń, sytuacji. Jak dobrze jest dostrzec to, bo to jest takie coś pierwszego, co przynosi nam takie zrozumienie, zauważenie, że o, coś jest w tym nie tak, że ja powielam z automatu pewne swoje zachowania myślowe, tendencje i powtarzam dalej to coś, co tak naprawdę w efekcie ogólnym stwierdzam, że to nie jest coś, co ja chcę w swoim życiu. I ten moment takiego dostrzeżenia w zatrzymaniu, no właśnie, pokój ciemności, o którym tak wiele mówię, jest takim właśnie potężnym zatrzymaniem bez za- żadnych zewnętrznych stymulantów, po to, by odkryć wewnętrzne widzenie tego, gdzie my jesteśmy, w jakich automatach, w jakich automatyzmach, programach i tak dalej. Zobaczyć to swoje życie z boku. To, które zbudowaliśmy z tych różnych naszych przekonań, które w różny sposób nas ograniczają czy uwalniają. I słuchajcie, to jest taka niesamowita radość uczyć się żyć od nowa. I zaczyna się to od takiego zatrzymania i takiego powolnego, spokojnego, w relaksie robienia małych kroczków w kontekście wybierania kolejnej swojej myśli o czymś, kolejnej swojej reakcji na coś.
kolejnej jakiejś akcji swojej w kontekście tak naprawdę usłyszenia siebie, co ja naprawdę chcę. I robi się takie malutkie kroczki, to są minimalne rzeczy w kontekście, nie wiem, wybrania rodzaju herbaty, wybrania, co chcę włożyć do swoich ust, yy, wybrania, jakie słowo chcę użyć wobec dziecka, czy wobec yy, siebie przede wszystkim, prawda? To są takie subtelności, gdzie potem, owszem, moment jakiejś takiej nieuważności znowu wchodzimy w jakieś automatyzmy myślowe, tendencje. Ja tak dostałem ostatnio właśnie taki list i od kogoś, który o tym właśnie mi mówi, że cały czas coś się powtarza, cały czas się dzieje tak i cały czas nie udaje się i tak dalej. To są takie automatyzmy, które wynikają z tych wszystkich programów wgranych w naszą podświadomość, które nas tak naprawdę e, nami rządzą. Ale tak nie musi być. Moment zatrzymania i zobaczenia, jakie tendencje myślowe i za tym idące nasze reakcje e, są, to pozwala nam właśnie małymi kroczkami tworzyć nowy program siebie, nową odsłonę siebie, wybierając, ale to takie subtelne małe rzeczy. Już my chcemy, mamy, możemy mieć chcieństwo i pragnienie, że chcemy nie wiadomo co zmienić siebie, w jakim wielkim zakresie. Nie. Zacznij od prostych rzeczy. Jak odnosić się do twojego ciała podczas higieny osobistej. Jak dbasz o, o swój zapach, o swoje ubranie, czy zakrywasz, a, a w tym wszystkim o jak się odżywiasz. Bo zapach to jedzenie, <laughs> a nie e, jakieś tam, nie wiem, środki przeciwzapachowe, zap- zapacho jakoś tam twórcze. Kochani, to jest, to są takie subtelności, które wyłaniają się w tym takim uczeniu się życia, w usłyszeniu siebie. Wychodząc z tych zapętleń myślowych, w zachowaniu i tak dalej. Tak więc, kochani, cudowności dla was. Bo z każdego dnia można zacząć od nowa. W każdej chwili można zacząć od nowa. Nie wchodzić w jakiś automatyzm, a już coś zrobiłem, to już jestem, no to ten dzień stracony jest. Nie! Za pięć minut możesz zacząć od nowa robienie tych małych kroczków w tym tworzeniu siebie na nowo. Czy nie jest to fajne? Najlepszego, kochani. Cudownego dnia.